Siemano. Temat, który chciałbym dzisiaj poruszyć z Wami, to jest temat, jak tłuszcze, jaka najlepsza proporcja dokładniej tłuszczy byłaby najlepsza dla nas, żeby wykorzystać maksymalnie, że tak powiem, anaboliczne efekty naszego organizmu, potencjał anaboliczny. Eee, jak wiecie, ja nigdy nie zgadzałem się ze zdaniem, że kaloria kalorii jest równa. Zawsze mówiłem, że bardzo jest istotny nie tylko bilans kaloryczny, który spożywamy, ale również poszczególna proporcja. I dzisiaj chciałbym pomówić o proporcji tłuszczy. Oczywiście wiecie, że ja jestem zwolennikiem węglowodanów w diecie, ale uważam, że tłuszcze jednak są ważniejsze. To, że bardzo często mówię o węglowodanach, wynika po prostu z tego powodu, że nie jestem za ich eliminacją. Jednak w wielu dietach, które rozpisuję oraz to, jak sam się odżywiam, procentowo mam więcej tłuszczu w diecie niż węglowodanów. Dlaczego właśnie wygląda to w taki sposób? Wynika to z tego powodu, jako że były przeprowadzone badania, które pokazały nam, jak tłuszcze, ich ilość oraz nie tylko ilość, ale również ich poszczególna proporcja może wpływać na poziom testosteronu, co jest dla nas bardzo istotne. Osoby, które, oczywiście mówię o sportowcach, które są aktywni fizycznie, powinni spożywać odpowiednią proporcję poszczególnych frakcji tłuszczy, żeby podnosić maksymalny potencjał anaboliczny naszych hormonów. Jeżeli chodzi o te proporcje, sześćdziesiąt procent tłuszczy, które powinniśmy spożywać, są to jednonienasycone kwasy tłuszczowe. To pewnie Was nie dziwi. Jednak trzydzieści procent to są tłuszcze nasycone, czyli jak widzicie, tłuszcze nasycone są konieczne i niezbędne, żeby wytwarzać odpowiednią ilość testosteronu. Spożywanie dużej ilości tłuszczy wielonienasyconych jest dla naszego organizmu tak naprawdę mogę powiedzieć, że szkodliwe i niekorzystne. Tak więc tłuszcze wielonienasycone z, powiedzmy z rodziny omega sześć powinniśmy spożywać raptem na poziomie siedmiu procent wszystkich tłuszczy w diecie, a wielonienasycone z rodziny omega trzy tylko i wyłącznie trzy procent. Dodawanie większej ilości tych kwasów tłuszczowych może wpływać negatywnie na nasz organizm, jednocześnie na stan zdrowotny. Te tłuszcze są nam niezbędne, ale w minimalnej ilości. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał i pamiętajcie, tłuszcz nie jest wrogiem. Wrogiem są tłuszcze trans, czyli tłuszcze przetworzone jak cała przetworzona żywność, oraz wrogiem jest moim zdaniem brak wiedzy i po prostu nieodpowiednie układanie żywienia. Trzymajcie się, piona.